Ale drodzy Państwo, zanim zaczniemy rozmawiać o tym, co nurtuje Polki i Polaków, no nie trudno nie odnieść się do sprawy ministra Romanowskiego, dlatego że to jest chyba najbardziej bulwersująca opowieść, jaką dzisiaj opowiada nam PiS, jaką opowiada nam albo nie opowiada nam kandydat PiSu na prezydenta, pan Nawrocki, który powiedział, że w ogóle nic na ten temat nam nie powie, że nie jest zainteresowany tą historią. A historia jest absolutnie spektakularna i ja Państwu przypomnę, o co chodzi. Dlatego, że tutaj nie chodzi o jakąś osobę, która sprzeniewierzyła 2 złote. Tu nie chodzi o osobę, która dokonała jakiejś pomyłki urzędniczej. Tu chodzi o kogoś, kto zdefraudował miliony, setki milionów złotych. Kto ukradł setki milionów złotych w organizacji przestępczej. To nie ma, drodzy Państwo, żartów. I to pan Romanowski był ministrem. Ministrem w Ministerstwie Sprawiedliwości. To jest historia, która chyba nie zna precedensu w Europie, bo ja nie znam takiej historii, żeby był wiceminister sprawiedliwości, który defrauduje setki milionów złotych, opowiada o tym, że oczywiście jest niewinny, że stanie przed wymiarem sprawiedliwości, po czym ucieka do innego państwa i prosi tam o azyl. No to, drodzy Państwo, raczej brzmi jak historia gdzieś z jakiegoś państwa w Afryce, w jakiejś republice bananowej, żeby nikogo nie obrazić, bo na pewno nie w Europie. I zobaczcie, co się dzieje dalej. Polityczki i politycy PiSu usprawiedliwiają, mówią, że w ogóle super, fantastycznie, cieszą się z tego, że Orban, który dzisiaj jest piewcą Putina i jego najbliższym przyjacielem w Europie, bo tak, człowiek, który kiedyś walczył o wolność, dzisiaj jest największym przyjacielem Putina. On udziela azylu panu Romanowskiemu. I PiS nie widzi w tym żadnego najmniejszego problemu, tylko go rozgrzeszają. Tak jakby to w ogóle bohater pisowskiej bajki był. Człowiek, który zdefraudował setki milionów złotych z budżetu państwa. I prokuratura postawiła mu 11 zarzutów, a zaraz postawi mu 7 kolejnych zarzutów o uczestnictwo w organizacji przestępczej. To jest coś niebywałego. I na to wszystko mój kontrkandydat mówi, że on nie ma nic na ten temat do powiedzenia. No to my się chyba musimy zapytać, co by to oznaczało, gdyby, nie daj Boże, ktoś z PiSu wygrał wybory prezydenckie. Co by to oznaczało? Ułaskawienie? Ułaskawienie dziesiątek, setek kryminalistów, którzy akurat są kolegami pisowskimi, czy to z podwórka, czy to z biznesu, czy to gorzej z ministerstwa. I nieprawdopodobne w tym wszystkim jest to, że oni wszyscy go rozgrzeszają.
Ja sobie zajrzałem do CV ministra Romanowskiego. No, znalazłem tam rzecz, która dla PiSu będzie na pewno bardzo ciekawa, bo on był stypendystą Fundacji Adenauera. To ja już bym radził PiSowi, żeby wymyślił kolejną teorię spiskową, że Niemcy mu go podrzucili, bo było trochę łatwiej wytłumaczyć to i trochę łatwiej się od niego zdystansować, ale oni nie chcą się od niego zdystansować, bo oni uważają, że to jest dla nich absolutny bohater. I trudno, drodzy Państwo, o tym głośno nie mówić, dlatego że te wszystkie fakty zebrane do kupy i to, że pisowscy aparatczycy dzisiaj muszą uciekać do Orbana albo na Białoruś, albo nie wiadomo gdzie, to jest właśnie obraz tych czasów, obraz tych ostatnich 8 lat. Ale my nie przyszliśmy tutaj, żeby rozmawiać o ostatnich 8 latach, tylko żeby się zastanowić nad tym, jaka jest przyszłość. Ale również ta opowieść rzutuje na przyszłość. Dlatego, że dzisiaj potrzebujemy prezydenta, który będzie w pełni niezależny. A niezależność, drodzy Państwo, polega na tym, że ktoś ma swoje własne zdanie. Więc jak można nie mieć zdania, zwracam się do pana Nawrockiego, w sprawie tak fundamentalnej? Jak można powiedzieć, że to kogoś w ogóle nie interesuje? Bo ja bardziej spektakularnego przykładu nie znam. I właśnie takiego prezydenta Polska potrzebuje, niezależnego, który ma zdanie i tak jak ja będzie Państwu o nim mówił wyraźnie. Drodzy Państwo, jeżeli chcemy państwa, w którym są jakieś zasady, w którym etyka jest istotna, w którym politycy kierują się zasadami, to musimy wybrać prezydenta, który będzie prezydentem wszystkich Polek i Polaków, a nie jednej partii politycznej. Musimy wybrać prezydenta, który ma swoje zdanie, a nie będzie czekał na to, co powie Jarosław Kaczyński, albo nie będzie komentował bulwersujących rzeczy, dlatego że się boi, co na to powie PiS. O tym dzisiaj są te wybory, o tym, jaka będzie prezydentura. A prezydentura niezależna, prezydentura, która jest blisko ludzi, to jest to, co w tej chwili najważniejsze.